No, zakładaj. Ej, ty! Do roboty. Ładuj się.
Ej, kolego. Podbij na bajerę. Tutaj jestem, detektywie. Mam sprawę. Dopiero mnie postawili, a jako że nie ma sezonu, to nikt jeszcze mnie nie testował. Czy chcesz sprawdzić swoją męskość? Na mój koszt. Zaje mi. A teraz wypełnij. A, nie jest źle. Musisz popracować nad gniewem. Gniew nie jest wytłumaczeniem do bycia agresywnym. Nie tłumacz gniewem swoich agresywnych zachowań. Możesz też lepiej wykorzystywać swoją uprzywilejowaną pozycję w walce o równouprawnienia. I częściej udawaj się na wizyty lekarskie. A to nagroda dla ciebie.
Cześć chłopcy, przygarnęliście nowego. Daj swój numer. Takie zasady. Mm. Mam cię już w kontaktach z jakiegoś powodu, podpisanego jako typ. Możesz wejść. Do zobaczenia, chłopcy.